W szkole, gdzie tak nacie, długą drogę przemierzacie. Dostajemy to, czy chcemy, skromne dary zaniesiemy Podróż przecież tak daleka. Kto wstaje, co na was czeka. Tam nasz Bóg, na świat przychodzi, pośród nocy się Teraz wspólnie wyruszamy. Malynkiemu zaśpiewamy. Aniołowie, pastuszkowie. Wszystkie dzieci i królowie. Pod stajenką się spotkamy. Pasterze prędko żwawo. Co by lepiej się śpiewało? Wprost do Betlejem pikniemy, Boże dziecię witać chcemy. Aniu, radość nam zwiastuje, Gwiazda drogę pokazuje. Oddać chwałę Bogu trzeba, że na z nieba. Teraz wspólnie wyruszamy. Malinkiemu zaśpiewamy. Aniołowie, pastuszkowie, wszystkie dzieci i królowie. Pod stajenką się spotkamy. malinkie. Zajęką się spotkamy.